Dzień dobry wszystkim, zapraszam na kolejne weekendowe odcinki. Dostałem jakiegoś silnego kataru, więc jakbym wydawał dziwne dźwięki, to wybaczcie. Powtórzymy sobie to, co było w zeszły weekend, czyli zdrapki z-, za dwadzieścia złotych z mega w nazwie i wkład wyrównany za dziewięćdziesiąt złotych. Były fajne, wygrane, więc miejmy nadzieję, że utrzymamy się w tym vibe'ie takim. Co przygotowałem? Dwie zdrapki za pięć złotych, dziesięć razy kasa i super linia. Takie mamy numerki. Są cztery zdrapki za dyszkę. Jest to starożytny skarb z dziewiętnastką, z dwudziestym czwartym to jest klasyczna czarna siódemka, z piątką mamy gorączkę złota i zodiaka z siódemką. A te z mega zdrapki to super mega pensja, ostatnio szczęśliwa numerek dziewiąty, tak samo mega paradiso też szczęśliwe, numerek trzeci. I tutaj się nic nie udało utworzyć, ale jak wiecie, ostatnia linia zawsze tutaj daje czadu. Także miejmy nadzieję, że dzisiaj też tak będzie. No to zapraszam. Zacznijmy od zdrapki za pięć złotych, czyli dziesięć razy kasa. Mamy takie liczby do znalezienia. O, i zobaczymy, czy się jakieś powtórzą tu na dole. dwadzieścia osiem, osiemnaście, dwadzieścia dwa. No, patrząc na to, co wylatuje, to będzie ciężko. dwanaście, czternaście, dziewiętnaście, piętnaście i trzydzieści jeden. Dziękuję, mamy pusto. No to starożytny. Ostatnio się troszkę odczarował. Zobaczmy, co dzisiaj w ofercie. O, wszystko różne, także nawet podpuchy nie ma. Dwa słoneczka i skrzynia. Gra trzecia, palma. Statek. Tutaj mamy coś. O, i palmę, także też wszystko różne. No, tutaj też nic specjalnego, także kolejne trzy gry. No, tutaj dwa razy hełm, także jeden za mało. No, tutaj też nic specjalnego i kończymy grę siódmą. Może na końcu coś ukryli? No, niestety nie. Dobra, także druga zdrapka pusta. No to może znajdziemy za to kilka siódemek na poprawienie nastroju i wyniku. Kości, jabłko, korale.
Gitara, czapka. No i końcówka gwiazda. O, gwiazda to w zodiaku. Może by się trafiła. O, i księżyc. No, zobaczymy. Pierścionek oraz ptak. Jakaś taka jaskółka bardziej. Dobra, także niestety trzy zdrapki za nami. Wszystko puste, więc zobaczymy je i tą jedną nasze z grubszych ryb. Super, mega pensja. Do znalezienia mamy czterdzieści dwa, siedem, dwadzieścia dwa, czternaście oraz szesnaście. No i czy znajdziemy? trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, piętnaście, osiem oraz jedenaście. No na razie nic. Trzeba szukać dalej. dziewięć i czterdzieści dziewięć. No też nic nie mamy. Linia trzecia. dwadzieścia jeden. No też nie mamy. Ostatnie dwie linie. No też się nic nie trafiło. Czyżby emocje do końca? A może pustak? Tutaj przygotowany przez Lotto. No i dwadzieścia trzy. No zobaczcie, no niestety. Także dzisiaj, dzisiaj zdrapka mamy przegraną. No, kolejna pusta. Także teraz coś dłuższego, super linia. Może tutaj jakaś wygrana czeka na odsłonięcie. Także cytryna i piłka to pierwsze symbole. I piłka już tutaj mamy bardzo pozytywnie. Jest i kolejna piłka i tutaj jeszcze jedna. O, i jeszcze jedna, ale cytryn coś tutaj nie, nie przyuważyłem. A jednak przyuważyłem to w jednej linii nawet. O. Dobrze, serce i parasol. No to lecimy dalej. Parasol tutaj i, i, i tylko tyle, nie? No to coś skromnie. Może się rozkręci, jak mawia klasyk. Popcorn i słońce. Także mamy słoneczko tutaj, tu jest kolejne. Tu jest to i też w jednej linii. I, i, i wszystko. Leżak oraz korona. Kolejne symbole. Koronę mamy tutaj i tylko w tym miejscu, tak. Mhm, leżaka też coś nie widać. No dobra, no to dalej. Biedronka i kości. Teraz takie symbole. Mamy biedronkę. Tu jest kolejna i też raczej wszystko. No tak skromnie coś z początku. Łódź i okulary. Łódź i okulary też coś za bardzo nie ma. No, no.
Księżyc, diament. Może teraz coś więcej. Księżyc tu, księżyc tu. Tutaj dwa na końcu. Dobra, także wszystko. Korona była, jest niezdrapana, ale to już standard u mnie. Rolki tęcza. Tęcza tu, tęcza tu, tutaj. I to raczej wszystko. Dobra, kolejne dwa symbole. Gwiazda oraz klapki. Klapki gdzieś tu były, o właśnie, są u góry. Tutaj mamy gwiazdkę jedną, drugą i tutaj jeszcze po jednej. Klapki też się znalazły. Dobrze. Także tylko cztery symbole zostają. Moneta i sakwa. Moneta, sakwa. O, tutaj kolejne. Moneta, sakwa. No, także wszystko. Zostają tylko dwa. Czy dadzą linię? Kwiat i dzwon. No i chyba się nie zapowiada niestety. Kwiat tutaj, no i dzwonki nic nie dają, bo są poblokowane przez inne symbole, które się nie trafiły. Tak, różne kontrolne. Tu mamy o T N, także kolejna zdrapka pusta, a przed nami tylko trzy sztuki. No miejmy nadzieję, że teraz się zadzieje. Także szukamy czego? Monety bądź garnka. A już myślałem, że to moneta, ale to bransoletka. Szpilki, wiśnie, naszyjnik, dalej. Korona, zegar, kufer. No na razie nic konkretnego nie ma. Podkowa, kwiat i ostatnie pola. Pierścionek, tulipan i klucz. No i kolejna zdrapka pusta. No to się nawybierałem tych pustaków na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że zaraz tutaj Mega Paradiso pokaże, jak się wygrywa i zapomnimy o tych pustakach. Jeszcze tylko Zodiak nam zostaje z takich szybszych zdrapek. Jest gwiazdka, moi drodzy. No to ładnie, Zodiak tutaj. I druga gwiazdka. Pięknie. Podreperuję troszkę wynik. Sputnik i trzecia gwiazdka. O, przepraszam, nie widzieliście. No. Aż humor wraca. Jak się widzi fajnie tutaj. Fajne gwiazdki. Dobra, no to zobaczmy, co one nam przyniosą. Dyszkę, czy może coś lepszego. No tu mamy dyszkę, tu mamy drugą i tu mamy trzecią. Także trzydzieści złotych w Zodiaku. Bardzo fajnie jest na pomnożenie. No i czy Mega Paradiso tutaj poprawi wynik? No zobaczmy. Iguana oraz piniata. To jest do dodrapania. Piniatę mamy tutaj. Iguana jest tu.
Jeszcze coś będzie. Tak, piniatę mamy jeszcze w tym miejscu i tu na dole mamy iguanę. O, tak to wygląda na chwilę obecną. Także kolejne dwa symbole to kiwi oraz marakasy. Kiwi, marakasy. Nie, to jest limonka. Tu jest kiwi, o. I marakas od razu w jednej linii. Fajnie. O, jeszcze iguana była. No ja to zawsze muszę coś przeoczyć, zwłaszcza teraz. Marakas, kiwi. Czy jeszcze coś tutaj będzie? Tak, to, to jest kiwi, dobrze. Tutaj nic i na dole mamy coś. Tak, marakas tu i marakas tu. No, tu się zagęszcza. Zobaczymy. Rozgwiazda i łosioł. Rozgwiazda, tu kolejna. Tutaj nic, tutaj nic. A, jest, przepraszam, dobrze. Tu jest kolejna rozgwiazda, tu mamy osiołka i rozgwiazdę. I na dole coś jeszcze będzie ciekawego? Nic nie ma. Dobra, no to jeszcze mamy parę. Maska i wodolot. Wodolot się znalazł tutaj. Mamy maskę, wodolot. No kurczę, tak tutaj też się zagęszcza. Ale żeby tak coś trafić, to nie ma chętnych. Maska i wodolot. I co? I nic więcej, nie? Tak, dobrze. No to po jednym symbolu sobie jeszcze zdrapiemy. Liść, tak trzeba troszkę emocje podbudzić. Liść to go mamy tutaj i mamy go tutaj. O, no więc zostaje co? Ostatni symbol, jakim jest pelikan. No i czy on da wygraną? Zaraz będziemy wiedzieć. To są tukany, tego nie drapiemy. Tutaj nie ma nic. Tu jest pelikan. O właśnie, ale nic on nie da. To były marakasy oczywiście. Tutaj nic to nie da i tutaj nic to nie da. No także paradiso puste. Dobrze, a niech się ładuje wygrane. Następnym razem przyniesie rarytasem. Dobrze, także jedyną dzisiaj wygraną zdrapką jest Zodiak. Na szczęście przyniósł trzydzieści złotych, a nie zwrot. Na szczęście, że w ogóle coś przyniósł, więc można powiedzieć, że mamy wynik na pomnożenie. Także bardzo dziękuję, życzę miłego dnia i zapraszam jutro na niedzielny odcinek. Będą mega linie i mega krzyżówka. Cześć!